Co jadłam w Korei? Zaczęłam od pikantnej zupki z owocami morza i pierożków dim sum. Kimchi podają tam za darmo. Jak lody, to matcha. A wieczorem koniecznie street food i uwierzcie, wszystko jest przepyszne, świeże, aromatyczne, jest w czym wybierać. Na uwagę zasługują koreańskie lunche. Dostajemy tu małe przystawki, danie główne i zupę. Na targu rybnym możemy wybrać sobie stwora morskiego, którego chcemy zjeść. Korea to nie tylko seafood, ale też mięso, wieprzowina, wołowina. <clears throat> No dobra, pies też, no ale psa bym nie zjadła. Wszystko jest super doprawione. Przekąska, fish cake i krewetka w cieście. A to już pokazywałam w osobnej rolce. <laughs> To było tak świeże, że uciekało z talerza, ale dałam radę! Przekąska do pociągu, tost i pączek. No, w pączki też potrafię. Tam nawet na lotnisku dobrze karmią. Korea jest przepyszna.